Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani słowo, o którym dzisiaj się modlę, to pewien człowiek. Ten pewien człowiek to ja. Zazwyczaj w tej przypowieści skupiamy się na miłosiernym Samarytaninie, który pomógł. Czy skupiamy się na tych, którzy ominęli tego potrzebującego człowieka, tego pobitego, który wymagał opieki i wręcz ratowania życia? Rzadko skupiamy się na samym pobitym i poturbowanym. Ja w czasie modlitwy uświadomiłem sobie, że ja nim jestem. Ten pewien człowiek to po prostu może być każdy i każda i każdy z nas. Pewien człowiek, który wpadł w ręce zbójców. Czasami wpadamy w ręce zbójców przypadkowo, czyli w sidła zła i grzechu. Czasami wpadamy na własne życzenie. Czasami wpadamy dlatego, że igramy sobie ze złem. Wydaje nam się, że sobie poradzimy, że zło nam nie zagraża, że możemy dotąd, bo jeszcze w tym momencie nie będzie grzechu ciężkiego, ale będziemy potrafili się zatrzymać. A okazuje się, że bardzo szybko potrafimy w słabości naszej ludzkiej przekroczyć te granice i wpadamy w ręce zbójców. Dlatego dzisiaj, uświadamiając sobie, że ten pewien człowiek, to ja. Uważajmy na siebie, abyśmy na własne życzenie, czy też z powodu nieuwagi, nieostrożności, czy jakichś okoliczności życia, których nie przewidzimy, bo jesteśmy rozproszeni, czy lekkomyślni, byśmy nie wpadali w sidła zła, byśmy nie musieli leżeć potrupowani na drodze. Niech nas zatem chroni błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem do jutra.